Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. I know, I know, I'm a hustler, I go, got me running.
Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jesteśmy sobie w Polish Car Driving, a dziś zrobimy sobie test osiągów czterech autek, także co, zapraszam do oglądania. Dobrze, na początku sobie przejdziemy do salonu samochodowego. Dobrze, na początku sobie przetestujemy Toyama GS86 za 136 900. Mamy tutaj body type coupe, VMAX 241, koni ma ten pojazd 200, waży 1,2 tony, ma 6 biegów, 4 siedzenia, spalanie paliwa to jest 12,6 litra na 100 km, fuel type 9,8, pojemność baku 50 litrów, no i jak się nie mylę, napęd na tył. Także spawnujemy sobie ten pojazd, mamy go tak przerobionego. Są to jakieś podstawowe modyfikacje, żadnych zmian silnika, ani zmian dźwięku, wszystko stokowe można by rzec. Po prostu kolorki są zrobione, żeby po prostu ładniej wyglądał. No generalnie ładnie on wygląda. Na początku może sobie sprawdzimy światełka. Światła dzienne, długie, ma światła długie, długie, światła przeciwmgielne, światło mijania, świeci się nad światłami mgielnymi oraz obok świateł dziennych. Jeśli chodzi o kierunkowskazy, mamy z przodu, tyłu, w środku co prawda dziwne jest to dla mnie, że nie ma w środku kierunkowskazów, ale za to mamy ruchomy silnik, ruchome zegary, także są jakieś plusy. No i światła hamowania, wiadomo. Zrobimy sobie teraz soundcheck może. No brzmi on ciekawie, nie powiem, ale no fajnie brzmi. Teraz sobie pojedziemy do Autodudka, pokażę wam jakie ten samochód ma modyfikacje. Generalnie zaczęliśmy sobie, można powiedzieć, od najlepszego samochodu w tym zestawieniu i też taka średnia półka cenowa, by można powiedzieć. Okej, mamy tutaj tak. Hamulce możemy zmienić, kolor wiadomo samochodu, typ koloru, kolor felg, platesy, ramka. Na dachu możemy rowery sobie, różne takie rzeczy, antenę, a no i jeśli chodzi o antenę, i to antenę mamy taki rekinek, a spoiler mamy taki basicowy. No i przyciemnianych szyb nie mam, także to tyle, jeśli chodzi o modyfikację. Dobrze, także myślę, że teraz sobie sprawdzimy test od 0 do setki, także jedziemy. W środku podświetlenie też się fajnie świeci, także no fajnie to wygląda, ale już nie przedłużając, lecimy sobie. Dobrze widzowie, przetestujemy sobie teraz prędkość od 0 do 100 km na godzinę oraz przetestujemy sobie VMAXa, także co widzowie, będziecie mieli pokazane na końcu testu, ile, w jakim czasie osiągnął samochód, jaką prędkość, także co. Testujemy sobie to na skrzyni sekwencyjnej, także co widzowie. 3, 2, 1, start, lecimy.
Dobra, udało się VMAX osiągnąć generalnie, więc fajnie. Teraz macie obydwa wyniki pokazane na ekranie. Od 0 do 100 mamy 8 sekund 51 setnych. No i od 0 do VMAXa, czyli 240 km na godzinę, mamy 57 sekund i 52 setne. Także lecimy sobie w sumie do kolejnego testu. Ten samochód według mnie jest najlepszy. Ten samochód jest według mnie najlepszy z tych wszystkich, które Wam dzisiaj pokażę. Także co, lecimy sobie do Tiguana. Dobrze widzowie, kolejnym samochodem na naszej liście jest WV Tiger, czyli Volkswagen Tiguan. Mamy tutaj VMAXa 220. Mamy tutaj VMAXa 229 km na godzinę. Jest to SUV, koni posiada ten pojazd 245, waży 1,7 tony, 7 biegów, napęd na 4 koła, 5 siedzeń, spalanie 15,4 litra na 100 km, pojemność baku 58 litrów, no i fuel type 98, 98. Ten samochód kosztuje 240 800, kupuję go za tyle. No i co, spawnujemy. No tak jak mówiłem, mam tu też podstawowe modyfikacje zrobione, nic więcej, ani customowych rejestracji, bo nie udało mi się tego osiągnąć, zrobić. Najpierw sobie sprawdzimy światełka. Mamy tutaj dzienne, mamy tutaj nawet listwę taką po całym grillu, tak to się chyba nazywa. Mamy światła długie, świateł przeciwmgielnych to ten samochód nie posiada, nie wiem czemu. Z tyłu też się nie świecą. Światła cofania. W środku mamy taki fajny akcent, że jak sobie wsiądziemy, to dopiero teraz tutaj się zapalają liczniki i mamy tutaj elektryczne liczniki, tak to się prezentuje. Także co, może soundcheck sobie zrobimy. No ten klakson taki basicowy trochę bym powiedział, więc no tyle bym o nim powiedział. Przejdziemy sobie do Autodudka teraz, sprawdzimy, jakie on ma modyfikacje, pokażę wam je. Silnika się tutaj nie da ulepszyć z tego, co pamiętam, także jeśli dla kogoś to jest minus, to cóż. Mamy tutaj takie ulepszenia jak kolor, T4 są dosłownie w każdym samochodzie. Mamy na dachu takie rzeczy, no i przyciemniane szyby, także to na tyle z modyfikacji. No i wychodzimy sobie z garażu. Sprawdzimy sobie teraz jego prędkości. Sprawdzimy sobie je oczywiście na odcinku Sęczkowo-Darłowo. Także lecimy. Zrobimy sobie teraz pomiar prędkości od 0 do 100 i od 0 do VMAXa, także co? Za 3, 2, 1. Oczywiście z wyłączoną kontrolą trakcji. Za 3, 2, 1, start. No mamy o wiele szybciej, możemy sobie już zacząć hamować. Także pomiary prezentują się tak, że mamy tutaj 7 sekund i 50 setnych do 100 na godzinę, a od 0 do VMAXa, czyli 230 km na godzinę, mamy 47,14 setnych. Lecimy sobie do BMki teraz. No i zapomniałem jeszcze wspomnieć, że mamy tutaj kierunkowskazy z tyłu, przodu, po bokach nie mamy, mamy w środku za to, także lecimy. Następnym pojazdem, jaki sobie przetestujemy, jest to najdroższy pojazd, a raczej najdroższy samochód w grze. Mamy tutaj między innymi, jest to body type kombi, VMAX 250 km na godzinę, horsepower, czyli konie 320, waży on 1,9 tony, 8 biegów, napęd na 4 koła, 5 siedzeń, 28,8 litrów spalania na 100 km, także no naprawdę dużo, ale mamy za to większy bak, który ma pojemność 68 litrów. Mamy tutaj fuel type, olej napędowy plus, także co, płacimy za niego 320 tysięcy, kiedyś był za 400, ale został osłabiony, także spawnujemy. Tak się on prezentuje. Zapalimy sobie światełka. Mamy tak, światła dzienne, światła długie, świateł przeciwmgielnych nie posiadamy, światła mijania, fajnie się prezentują. Jeśli chodzi o kierunkowskazy prawo, lewo, przód, w środeczku nie posiadamy, środek ogólnie jest zrobiony, także myślę, że to będzie trzecie miejsce z tych czterech aut, albo nawet i czwarte, także zrobimy sobie soundchecka. Klakson można by rzec, że taki sam jak w innych samochodach. Pojedziemy sobie teraz do Autodudka, sprawdzimy, jakie ten samochód posiada modyfikacje, czyli tak jak zawsze. No to mam, tak jak mówiłem już wcześniej, podstawowe modyfikacje tylko. Dobra, także co tutaj mamy? Możemy zmienić silnik na 400 koni. Mamy to, a reszta jest to, co we wszystkich innych samochodach, także nie ma tu co omawiać. Także wychodzimy z garażu. Ogólnie samochód nie prezentuje się najgorzej. Ładnie dosyć wygląda. Ale z tymi osiągami to teraz słabiej jest. Także lecimy sobie w to samo miejsce testować prędkość. Dobrze, testujemy to samo, czyli prędkość od 0 do 100 i od 0 do VMAX, czyli 250 km na godzinę. Oczywiście mamy światła nad rejestracją jeszcze. Także co? Za 3, 2, 1, start. Oczywiście mandacik musiał polecieć. Ośmiobiegowa skrzynia tutaj jest, także tutaj akurat VMAX jest na spokojnie do osiągnięcia. Nie trzeba się jakoś męczyć, tak jak przy pierwszym aucie, czyli przy Toyotce. Tu nie ma i tak innego miejsca, żeby przetestować VMAXa, także tu będzie zdecydowanie chyba, tu będzie troszeczkę dłużej niż w Tiguanie. To jest dziwne akurat. Czy nie będzie? Nie, możecie porównać. Mieliśmy 249, ale zaliczam to jako VMAXa. Także pomiary pokazują Wam się teraz na ekranie i wyglądają następująco. Do setki mamy 7,20 sekundy, a od 0 do VMAXa, czyli w tym przypadku do 249 km na godzinę mamy 47,16. Także co, lecimy sobie już do ostatniego pojazdu, jakim jest Seat Leon. Mamy tutaj 35 tysięcy, za niego płacimy, więc to jest najtańszy samochód, jaki Wam dzisiaj pokazuję. Body type hatchback, VMAX 240 km na godzinę. Moc tego pojazdu to jest 225 koni mechanicznych, waży on 1,3 tony, ma 6 biegów, napęd na przód, spalanie, które wynosi 14 litrów i 1,1 litra na 100 km.
Fuel tank, pojemność baku wynosi 50 litrów. No i benzynkę, jaką tutaj Leon sobie zażyczył, jest to ta lepsza, czyli 9,8. Także co, spawnujemy. Jak już mówiłem, kupuję go za 35 tysięcy. No tutaj już taka sportóweczka by można było rzec. No i tutaj działające zegary, kierunkowskazy też. Oczywiście podświetlenia wiadomo. Także co, może sobie sprawdzimy światełka. Światełka takie, długie. Mamy też światła przeciwmgielne, które no świecą. Dziwne to, nie wiem. No i światła cofania nad rejestracją, światełka, kierunkowskazy, tył, przód, po bokach też są. No i w środku podświetlenie mamy tutaj deski rozdzielczej, czyli zegaru po prostu. Radyjko się świeci, no i jakieś takie rzeczy. Tekstury też bardzo ładne w środku są. Zrobimy sobie teraz soundchecka, już ostatniego w tym odcinku. No tutaj bym generalnie powiedział, że taki najdziwniejszy klakson bym powiedział. Działający zegary oczywiście, wiadomo. Skręcimy w prawo, oznaczenia różne emblematy. Skręcamy. Modyfikacje mamy tutaj takie same jak wszędzie. Przyciemniane szyby mam tutaj zrobione takie. No i plejty, jakieś kolory. No spoko to wygląda. Leaf. No i co, przetestujemy sobie teraz prędkości tego pojazdu. Mi akurat się podoba ten dźwięk bardzo, tak fajnie, fajnie on brzmi. No i co, lecimy robić ostatni test. Robimy sobie kolejny test, wiadomo, na skrzyni sekwencyjnej z wyłączoną kontrolą trakcji. Także widzowie, startujemy za 3, 2, 1, start. Strasznie tutaj wolno się zmieniają te biegi, tak bym powiedział. Pierwszy pomiar zrobiony. No ładnie tutaj wygląda środek jak dla mnie. Teksturki jakieś tam są, także fajnie. Tylko dla mnie strasznie wolno te biegi się zmieniają, tak wolno trochę. Ale tak ogólnie to jest tylko ten jedyny minus tego auta. Tak poza tym to prędkość fajna i w szybkim czasie dosyć się osiąga. Mamy tutaj już 200, a przypominam, że ten samochód kosztuje tylko zaledwie 35 tysięcy, także ja tu nic więcej nie oczekuję. I co prawda nie ma szybko tego VMAXa, ale powiedziałbym chyba nawet, że szybciej niż... Dobra, mam VMAXa. Dobrze, VMAX został osiągnięty szybciej niż w Toyotce o około 3 sekundy. Przypominam, że Toyota jest droższa, nie? Ale jak za taki samochód nie będzie on na ostatnim miejscu, tyle powiem, bo też jest fajny, też jest to fajny samochód. I jak dla mnie warte swojej ceny. Także mamy tutaj wyniki następujące: 10,72 do 100 km na godzinę od zera, przypominam, a od zera do VMAXa, czyli 240 km na godzinę 56 sekund i 85 setnych. Toyotka do VMAXa od zera miała 59 sekund i 23 setne, także no jest taka różnica, bym powiedział. No liczmy na to, że ponad 2 sekundy. Także widzowie, to na tyle z tego odcinka. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeśli tak, to subujcie, lajkujcie, komentujcie. Nie zapomnijcie podbić tego filmu. Oczywiście jest to wiadomość skierowana do widzów na telefonie. Także co, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Elo, no i cześć!